A więc panie i panowie, przyszedł czas na World Cup FIFA 23, a ze mną dzisiaj jest Kamyk.
Witam bardzo serdecznie, dzień dobry. Często u ciebie na kanale ostatnio, ale mi się podoba.
Tak, ostatnio często, ale bawimy się dobrze, więc dzisiaj nie będzie oszukiwania w żaden sposób. <laughs> Dzisiaj nie zwolnię, znaczy inaczej, jak zwolnię, to już nie moja wina, aczkolwiek będziemy dzisiaj losować, moi drodzy, bo robimy wylosowaną FIFA.
Serwerów mi nie zwolnisz dzisiaj.
Znajdujemy się obecnie w Londynie, gdzie otrzymaliśmy od EA możliwość, za co bardzo dziękujemy, wcześniejszego spojrzenia na tryb World Cup, który właśnie też dzisiaj zobaczycie, ale uznałem, że pobawimy się troszeczkę reprezentacją i zrobimy pomieszaną reprezentację Polski, czyli w tym oto pięknym, skórzanym pojemniku znajduje się 22 zawodników reprezentacji Polski i będziemy losować, a następnie z nich musimy złożyć sobie skład. Co najciekawsze, jest tylko dwóch bramkarzy, więc albo może być taka sytuacja, że ktoś będzie miał dwóch bramkarza, drugi zero, no albo nam się dobrze rozłoży.
Wolałbym mieć dwóch chyba.
Wolałbyś mieć dwóch?
Tak.
Zobaczymy. Zobaczymy tak czy inaczej, moi drodzy. Oczywiście zapraszam na kanał Kamyka. Kozy też. Subskrybujcie, łapkujcie i dobrze się bawcie, bo tych materiałów sporo z World Cupu będzie teraz, więc do roboty, Kamyk.
Zaczynamy. Kto pierwszy?
Jako jesteś gościem, to proszę cię bardzo. Zobaczymy, kogo tam będzie. Oczywiście wy będziecie widzieć.
Albo Lewandowski, albo Szczęsny bym chciał. Dobra, jedna karteczka, jedna.
Proszę cię bardzo.
Uwaga.
I oczywiście będą tak, do kamery, ale wy będziecie też mieli pokazane to, co tam jest.
I do kamery, tak? <laughs> Pierwszy traf. Całkiem, całkiem niezły.
Zaraz ci przełożę tę karteczkę na drugą stronę. No dobrze, dobrze. W takim razie ja idę też i to jest Bednarek. No bywali szybsi, bywali szybsi.
Okej.
No ale idziemy dalej, idziemy dalej. Obrona mi się już tworzy. Zalążek obrony.
Ja tak już mam skończony. <laughs>
No tak myślałem.
I teraz jeszcze bramkarz i git. Żurkowski, super traf, super traf, no, do środka pola ekstra.
O kurczę, kurczę, niedobrze. No ale tu mamy, mówię, główną jedenastkę plus takich mocnych zmienników, więc to nie będą ten... Buksa. Będzie sprint.
Czyli napastnika też masz.
Napastnika też mam. No dobra, będą sprinty.
Dobra, ja już od razu losuję.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Helik, no okej, bez szału tutaj, ale obrona przynajmniej trochę, no.
Helik. No tutaj już obrona, no. No dobrze, zobaczmy w takim razie, co jest dalej. Uwaga. Ty miałeś Helik, to ja mam Bielik.
Bielik.
Okej, okej.
No to jedziemy teraz ja. No ja do napastnika dokładam jeszcze jednego.
Okej, czy już dwójeczką będzie grane?
Christopher Piątek.
Dwójeczką będzie jakiś wąsko może, jak ma Żurkowskiego.
Zobaczymy, zobaczymy. Będzie, ale już powiem ci, podoba mi się na razie ten skład. Tylko bramkarze jeszcze.
Nie jest źle. Nie ma, no kto pierwszy bramkarza dostanie? Gumny, okej.
Wow.
Oj, oj, o, ty jaki refleks, refleks, dobrze.
O, złapałem, ale refleks, ty, normalnie.
Zobaczmy w takim razie, Kamyku, kogo ty wylosujesz.
Będę grał na trzech napastników. <laughs>
No to na skrzydło, Świderski chyba może grać na skrzydełku troszeczkę, nie? Tak jest, tak jest, atakujemy, idziemy dalej, moi drodzy. Milik, no dobra.
Okej, czyli dobrze, dobrze w sumie, dobrze, no.
To ofensywa się już skończyła, ofensywa się już skończyła. No ale ja z Buksą.
Super, Szymański, ja lubię, ja lubię.
No, Szymański, jeszcze Kamiński. No właśnie, jakbyś ty Kamińskiego trafił.
W ogóle Szymański ma tutaj wyższy overall, bo ma 76, on ma już złotą teoretycznie kartę.
Tak?
Nie wiem, czy tak mi będą oficjalne, ale chyba tak, oficjalne.
Okej. Jestem ciekawy w ogóle właśnie, jakie karty eventowe będą już w samym fucie, no ale o tym się przekonamy pewnie za niedługo. Tutaj Zalewski, no widzę, że tą obronę będę tutaj już Prawie, że miał gotową, no brakuje mi jednego środkowego.
No dobra, ja mam też defensywnego, więc mam Żurkowskiego.
Linetty.
Nie, jakby okej, to się układa dobrze, tylko trochę obrony mi brakuje, ale...
No nie masz nikogo w obronie. No Helik, jest Helik, okej.
No ja Helik mam, Linetty taki defensywny bardziej.
No dobra, w takim razie idziemy dalej, moi drodzy, i mamy tutaj Matty Cash.
A, dobry, dobry traf.
No i to jest dobre, to jest dobre.
To jest dobry traf, no.
Nie wiem, kto pójdzie u mnie na środek, chyba że jeszcze się jakiś tam...
Dzieci bramkarze, dzieci bramkarze.
Może piątką z tyłu zagram, patrząc na Kamyka, to by się przydało.
Dobrze, mamy obrońcę. Klik. Powiem ci, Helik Glik to jest dosyć...
No, ale z drugiej strony popatrz na moich napastników, no nie mam kim biegać za bardzo aż tam. Chyba że będzie Kamiński, to by była historia, co?
Kamiński u Kamińskiego, zaraz zobaczymy, czy Kamiński...
Znaczy nie, że strzela, Klich, ajajaj, szanse spadają.
No dajcie tego bramkarza mi, a najlepiej dwóch.
Klich.
Jest, mamy, uff, Skorupski.
Skorupski, no dobra, no to teraz ja liczę na Szczęsnego, no bo wiadomo, że Szczęsny tutaj w losowaniu jest.
Uuu, Piotr.
Zieliński, no i to jest dobre, to jest dobre.
To zostało niewiele karteczek, powiem ci.
No niewiele, Zieliński na pewno z przodu.
Ja bym chciał tego Szczęsnego. Ja bym chciał tego Szczęsnego, żebyś nie miał bramkarza.
Tak? A żebym ja nie miał bramkarza, nie?
No ale mam przecinaka w środku.
<laughs> Krycha, jest Krycha, dobra.
Krycha.
W takim razie lecimy.
2, 4, 6, 8, 10, czyli ja jeszcze jeden. To ty jeszcze dwóch będziesz losował.
No.
Czyli masz te 66% szans na Szczęsnego.
Uwaga, zobaczmy. Szczęsny. A, już widzę, że to chyba nie jest Szczęsny.
Nie. Bereszyński?
Bereszyński, oj, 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 no ale przynajmniej u mnie na środku zagra.
Czyli 50-50, że masz bramkarza albo nie.
Tak, no dobra, Kamyku, weź dobrze wylosuj.
To jest jeden schowany, tak ten. Dobra, to ten schowany.
Ten schowany.
Szczęsny. <laughs> Nie masz bramkarza. <laughs> Ja wolę mieć dwóch bramkarzy niż jednego. Skorupski sobie zagra w środku, Szczęsny na bramce.
Wow, no i oczywiście to był ostatni, no więc kto mi został? Już nie pamiętam nawet, kto mi tu został.
Kto ci mógł zostać? Jakiś Dawidowicz.
Dawidowicz, no dobra. Czyli ja mam absolutnie defensywny.
Układamy, jedziemy, podoba mi się.
No nie, no fenomenalnie. Dobra, to jest mój składzik. Wszystkich, których wylosowałem, Mili Booksa oczywiście na... Gram wąską formacją. Ty widzę też taką półwąską.
Pół wąską, mnie ciężko to było określić.
Niby wąska, ale taka nie za bardzo. No dobrze, moi drodzy, tak czy inaczej, oczywiście idziemy do meczu i zobaczmy, jak pograją nasze składy. No dobra, moi drodzy, zaczynamy pierwsze spotkanie. Polska gra w finale Mistrzostw Świata kontra Polska. Jedno jest pewne, Polska wyjdzie tutaj na szczycie, ale też Polacy będą zawiedzeni. Kto okaże się... Oj, Robert Lewandowski strzelający bramkę, będzie się na pewno działo. A więc rozpoczynamy, moi drodzy, naszą World Cupową. Pojawią się jeszcze dwa bądź trzy odcinki właśnie z wymieszanej FIFA z innymi reprezentacjami. Na pewno będzie Brazylia, na pewno będzie Francja. Zobaczymy, co dalej i jak będziemy się bawić. Natomiast teraz skupiamy się tylko i wyłącznie na reprezentacji Polski. To lecimy. Ja jestem w koszulkach czerwonych, Kamyk w koszulkach białych. Będzie się działo.
No na pewno. Jak Zalewski, Nikola, tu będzie biegł.
No, ja liczę na moją defensywę tutaj dość mocno, powiem szczerze.
No, ale na bramkarza czy na kogo?
Fajnie.
O! Jaki power!
O, no no nie, no, kolego.
Helik blokuje, dobrze.
Pięknie, Bereś. Tylko zostawcie lewego.
Aj.
Co? Bednarek, co jest?
Ej, ładnie sobie chwycił. Ja myślałem, że to odbije, a proszę bardzo. Pa, jak się trzyma, robi co może. Matty Cash.
Nie.
Matty Cash u mnie też gra dość na wyjątkowej pozycji, bo jest u mnie, uwaga, środkowym pomocnikiem. Defensywne nastawienie, ale już zaczyna się...
No nie, co ten Bednarek?
Proszę, bardzo dobry.
Ty, ale Bednarek nawet nie ma jakichś takich przyruchów słabych, nie? W sensie, że wiesz.
No. Milik. Proszę bardzo, rozciągamy. Podanie. No ale panowie! Ile Chylik ma tempo? Ma jakieś większe tempo?
A on całkiem niezłe miał w FIFA, z tego co pamiętam. Nie no, ja mam Szczęsnego jednak, nie?
No nie, no ale... Milik na razie bardzo słabo, ale to też może wynikać z tego, że ja go kontroluję.
Świder. Robert. Świderski. Skorupski.
No, to zamieszanie do Roberta, ale na spokojnie, na spokojnie, klik.
Skorupski! Oh! Ale Skorupski tam, powiem ci, chodzi na tej lewej obronie dosyć solidnie.
No, pięknie.
Tak.
I... O nie!
Brawo Wojtek, brawo Wojtek.
<laughs> Nie, ależ to była ładna akcja. Chyba do Buksa próbował takimi nożycami to zaatakować. No ale ja liczyłem, powiem szczerze, że on to z główki od razu uderzy i to wpadnie, a on jeszcze oczywiście musiał troszeczkę sobie...
Nie wiem, dlaczego Gameface'a zielu nie ma, nie? Jakby jeden z lepszych środkowych pomocników ofensywnych jakby na świecie i dużo osób tak mówi przynajmniej.
No to prawda. Ajajajajajaj.
No co ten Bednarek to jest jakiś chory, chory.
Bednarek! Bednarek, tak jest.
Good evening, lads.
Good evening. Oj, good evening.
Good evening.
Good evening.
Good evening, lads. Oi.
Aj, big fan, big fan.
A big fan of yours.
We are the fucking proud of London.
Dobra.
Dobra, <laughs> ten wrócił.
Ten wróci.
Stary, stary wrócił na chatę. Dobra, to co? Wrzucam ci do bramki, nie?
Dobra, no, no. Wcale nie na blisko, nie?
Tu jest mój zestaw.
Nie no, do bramki. Bednarek nie obroni.
Kamyk, ja dzisiaj idę twoim śladem. Może chcesz się poczęstować?
O, nie, dziękuję, dziękuję.
No! No, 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 no! Milik?
Nie, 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 nie.
Milik? Tak jest!
Ale
Pięknie po ziemi!
to był dramatyczny strzał, nie?
<laughs> Mamy 1-0, pięknie, Miliko. Kto by się spodziewał, co, Kamyku?
Kto by się spodziewał, że Bednarek w ogóle będzie w stanie łapać piłkę w ręce, nie?
Jak się... No Bednarek na razie na bramce w El Fenomeno, nie tak jak Szczęsny w tym momencie. Może warto rozważyć zmianę naszego reprezentanta na bramce, a tutaj, ależ piękne podanie też dostał.
Ale dziura, dziura.
No i...
Prawa noga.
Lewa noga to była.
A, lewa noga.
Lewą, lewą uderzył, no ale dobra. Moi drodzy, mamy 1-0 i to mi się podoba. Presja nałożona na Kamyka.
Mhm.
Zobaczymy, jak odpowie. O ile odpowie.
A, jeszcze w tej połowie.
Jeszcze w te... O, odważne, odważne. Tak jest.
Co to było? Nie.
Tak jest. Tak jest. Uwaga! Dośrodkowanie! Tu jest Milik! To był spalony i tak, ale obrona Szczęsnego. No ładna akcja, ładna akcja.
Dobra akcja była, no. Szanuję, szanuję.
No.
No nie, no nie, no to musiała być, kurczę.
No musiało być, wreszcie lewy się odpalił, no ile można było czekać.
Ajajaj, no.
Jakby to jeszcze Bednarek mi wyciągnął, to bym był już w szoku, nie?
No nie, no to był za... Jakby w momencie, w którym mój obrońca się potknął o siebie, a twój jakby, no bo Lewandowski go przepchnął, trzeba powiedzieć. No tu, no to już wiedziałem, że jest koniec, no. Nie wiem, kto to był, 25 gumny chyba? No nieważne, moi drodzy, tak czy inaczej, problemy, problemy, 1 do 1.
Remisik.
No dobrze, no jeszcze w tej połowie, prawda, powiedział i zrobił.
Mówiłem, że jeszcze w tej połowie.
Okej, Gumny, 25, dośrodkowanie.
O, Milik tam wyskoczył, ty.
Tu dobrze się tam wyskoczył dobrze, tylko co z tego?
Wow.
No i koniec pierwszej połowy, dużo się działo, dużo się działo, dużo dobrych obron, natomiast no, wydaje mi się, że jak na moją siłę ofensywną nie jest źle.
Dobra. Mhm.
Nie wiem, która to jest Polska.
Ty jesteś po prawej.
Ja jestem po prawej, tak? No to widzisz.
No, widać to lepszy.
Widzisz. Widać kto lepszy. Dobra, lecimy, kolejna połowa.
Kamyk bez składu za 14 milionów to nie potrafi.
Zgadzam się. No, piątek, świątek i Szymański. Co oni tu robią? No nie, no to nie O, <laughs> w siatkówkę sobie pograł Bednarek.
Ale dobrze, że on potrafi. Dobrze odbił nad siebie. Na dwa.
Oj, oj.
Łapka offside'owa?
Gdzie się robi pułapkę? Halo?
Problem jest taki, że to jest Matika. <laughs> Nie spodziewałem się tego, powiem szczerze. Absolutnie, że to się tak skończy i Matty Cash. Tak jest, mamy 2-1 do 2, ale dziurę zrobił. Pułapkę zrobiłeś?
No, zrobiłem pułapkę, no.
Ja, no to pułapeczka się nie opłaciła, Mati. Ale totalnie nie miałem pojęcia, jak to wykończyć. Uznałem, dobra, lecę lobikiem i poszło idealnie tak naprawdę.
No tak, nie.
O, o!
No. Idealnie, idealnie.
Mamy to, moi drodzy, mamy kolejną brameczkę. Utrzymać teraz to. Halo, panowie, ale jak już przebiegasz obok Lewandowskiego, który ma piłkę, to byłoby tak miło, gdybyś po prostu mu ją starał się odebrać. Nie, nie rób mi tego. Masz szczęście, masz szczęście. Pyk. Nie, nie, nie!
Tak jest, Krycha!
Niemożliwe, on się gdzieś tam zaplątał w siatki, nie? Co ja miałem zrobić?
Brawo, Krycha!
No nie, no Bednarek, co ty zrobiłeś?
Super!
Zobaczmy to jeszcze raz, bo to było fenomenalne, jak... Czekaj, tu, tu. To wiesz, on się wstawał z pół godziny, potem jeszcze się...
O. Zablokował. Benny nie wiedział, co robić.
Betty zwariował, moi drodzy.
Zwariował.
No tego nikt się nie spodziewał, dobra.
Nie, Krycha z bramką. Piękny.
Kurde. No nie, no nie może to być bramka, nie może. Nie, no gdzie?
Uj.
Ja widziałem, że to nie leci w ogóle w bramkę. Tak jak ten gościu też to widział.
Przyszedł miał okulary takie, że on nie...
On nie wie, komu kibicować, on nie wie, komu kibicować.
No powiem ci.
Ciężko. Buksa. Proszę bardzo. Cash.
Trzymaj, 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 trzymaj.
Nie!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie! Zamieszał Buksa. Znaczy, Matty Cash zamieszał. Nie, no ja tu lecę na żywo, słuchajcie, ja nie umiem, nie jestem specjalistą od tych rzutów.
Dobra. Co ten zielu zagrał, ty?
<laughs> Czemu ja cię biję za każdym razem? Przepraszam, <laughs> przepraszam.
Moi drodzy, mamy 3-2. Klichu.
Ja powiem tak, taka bramka, że ja nawet, wiesz, nic nie będę mówił, nie?
Klichu. Jakby takie brameczki strzelał.
Ale co to było w ogóle? Tu podanie oddziela, takie pyk!
Pyk? Pyk! Ole petarda, naprawdę.
No nie, ale...
Mamy, znowu nie przegrywamy, ale mamy 71.
Trzeba się rzucić do przodu, no.
Teraz trzeba się skupić. Trzeba się skupić w tym momencie już. Oj, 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 oj. Nie, nie rób mi tego.
No co jest z tym Bednarkiem?
Bednarek! Tak jest!
Chory człowiek!
Tak jest, moi drodzy. Wiedziałem, że to zrobisz, natomiast co z tego? Nie, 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 nie. Jest! Jest! Nie!
No muś!
<laughs> Bednarek obronił to! Nie wiem jak to się stało.
Przecież ja możesz się zamienić na bramkarza?
Nie wiem, jak to się stało w tym momencie.
Co jest ty? No jak Robert może patrz to?
No ale też prosto w niego było, natomiast no dla mnie liczy się efekt. Czytaj, czytaj.
Nie no.
Nadal mamy 3-2, 2-3. Widzowie, robimy to. Szymański, Krychowiak jeszcze tutaj zagrywa, Kamyk miesza. Jest! Jest! Nie ma, nie, żadne sztuczki na mnie tu nie działają.
Jest po prostu zaczarowane, no co oni robią?
Nie oddamy teraz piłki. Dobrze, lecimy. Ale dobrze, dobrze, na spokojnie. Nie, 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 nie. Nie, proszę, nie traćmy tego w ten sposób.
Nie no, bram, błagam.
Jest, jest. Przeżyliśmy to. Fatalny błąd, ale...
No, wreszcie! Tak jest! Ja pierdzielę, no po prostu ile mogłem, ile mogłem. Dobrze.
Moi drodzy, no nie, no jakby strzela Lewandowskim na bezbramkarza i tutaj takie emocje.
<laughs> Przed chwilą Benny wyciągnął z 8 sytuacji, co jest?
<laughs> Ja nie wiem, jakby...
On jest man of the match póki co. Dobrze tutaj, że trochę pod pressingiem.
Kurde, ale no... No... No, no dobre, dobre to było.
Lewa noga.
<laughs> Zieliński, tak jest! Ależ to było teraz rozegrane. Moi drodzy, Kamyk w szoku. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. No idealnie, idealnie to wszystko się rozłożyło. Zobaczmy w takim razie jeszcze raz, jak zrobił to Piotr Zieliński z Klichem. Teraz na odwrót było, teraz to Klich podawał, a Zieliński strzelał. Zobaczmy. Pyk, pyk i od razu uderzenie. Szczęsny bez szans. Jakby tam był Bednarek, to pewnie by nie było bramki, ale... Moi drodzy, mamy którą minutę? 87, bo teraz już musimy wytrzymać. Teraz już ultra defensive. Już nie będę się tutaj z wami, nie będę z wami tutaj kłamał, będę z wami zupełnie szczery. To jest ta jedna szansa. Panowie, wracamy do defensywy. Nie, nie w ten sposób. Jak jesteśmy w defensywie? To jest niemożliwe, nie? Dałem ultra defensywne, oni są bardziej rozwaleni niż...
Nie krzyczymy, tak? Jesteśmy na evencie, są inni ludzie.
Zobaczcie,
Zabawa, tak ma być!
zobaczcie, jakie ja bramki strzelałem, ile musiałem się napracować, a jakie on bramki strzelał. No nic, trzeba to rozwiązać inaczej. Dobra, resumę, moi drodzy, resumę i lecimy.
Resumę, <laughs> resumę.
Zieliński.
Do Milika, Milik tutaj do Buksa, ale ten jeszcze tutaj, tu jest Zieliński. Zieliński przełożył sobie piłkę. Zieliński mamy! Kolejna bramka dla Zielińskiego. Przełożył sobie jednego z obrońców, nie wiem, czy to był Helik, czy to był Glik, nieważne. Zielu jest tym, który tutaj nie tylko rozgrywa, ale także strzela bramki, co jest bardzo istotne. Patrz, pyk. Dziękuję. <laughs> Lecimy, lecimy, ale nie daje mi to wielkiego spokoju, bo wszystkie moje prowadzenia, <laughs> jakie zdobyłem w tym meczu, kończyły się tak samo. Więc na spokojnie na razie. Weź te zewnętrzne wyrzuć, nie? To jest niemożliwe.
Pierwsza bramka z zewnętrznego, co ty chcesz?
<laughs> Ale prób już ile!
Pierwsza bramka. No to w końcu wpadło, tak?
No dobra, no dobra, dobra, moi drodzy, 5 do 5, no jak ja to miałem obronić? Jak ja to miałem?
Wreszcie Bednarek tego nie wybronił, wreszcie.
Powiedzcie mi... To jest Świderski?
Tak. Ile można było.
Jaka, no nie, ale ładnie się rzucił.
Tak.
Zostawiam to, że ładnie się Bednarek rzucił.
Nie, bo mam wrażenie, że ci bramkarze właśnie w tej FIFA, jakby nawet jeżeli nie są bramkarzami, czyli tak jak ze środka pola, to jakoś się lepiej to bronią.
A ja na ultradefensywnym, no tak. To fajnie, że bramkę na ultradefensywnym strzeliłem.
To był strzał, słyszałeś to? Szymański, ja ci proszę, ty.
A jakby co, jeżeli ktoś by miał jakieś wątpliwości co do Szczęsnego albo innych bramkarzy reprezentacji Polski, no to mamy takiego, który się nada.
Mamy takiego reprezentanta.
Nie! Nie spodziewałem się, że ta piłka do mnie dotrze.
Ale w ogóle jak to przejdzie, no właśnie to przeszło, nie?
Wow! Nie byłem gotowy na to, żeby oddać strzał, bo nie sądziłem, że przez trzech chyba to przeszło do Zielińskiego.
No to... Co to za mecz chory w ogóle?
Nie no, co tu się dzieje w ogóle, moi drodzy? 5 do 5.
17-13 strzała.
Wow.
Okej.
Nie, no nie spodziewałem się. To się nazywa otwarcie. Takiego otwarcia, ale oczywiście na takie otwarcie liczymy, tylko że jest wygraną Polski. Jakaś Polska tu wygra. No, Zalewski.
Kurde, mało, mało tych obrońców.
No.
O.
Nie, no podałeś, nie? Bo to byłeś ten.
Tak.
Myślałem, że wiesz, takie odbitka znikąd. Jest Bednarek! <laughs> Jest akurat przerąbane, że jak to obronił, ale ta piłka chyba dość wolno leciała. No Milik, jak cię proszę! Co ty robisz?
Ale...
Chłopie, gumny, Buksa, Cash, Matty Cash, Zieliński! Nie, Szczęsny.
Ale myślałem, że jeszcze podasz tam, bo miałeś dobrą sytuację do podania.
A, no to już nie zauważyłem tego więcej.
Karta dla widza, Jacob.
Nie! Nie! Nie. A, starałem, robiłem to, co mogłem, naprawdę.
Polska w karnych z Polską.
Robiłem, co mogłem.
Chowamy pada, chowamy pada.
Chowamy pady. No i ale tutaj. A, nie jestem ekspertem w strzelaniu tych rzutów karnych. O! Okej. Oj, siadło.
Dobrze, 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 krycha.
Kogo my tam mamy dalej? Klich.
Oj, oj.
Okej, rzuty karne, moi drodzy, Buksa. Buksa. Tak jest, tak jest. No mamy po jednym zepsutym. Zostaje na środku? Aj, aj, aj. I uwaga. Zalewski.
Ale strzelił dobrze. Ale jednak nie! Ale jednak nie!
Ależ to był dobry karny. To był dobry karny, ale fenomenalna obrona.
Mamy to, ale ciężary były, ale Polska wygrywa, dobrze, o to chodzi.
Dobrze, Polska wygrywa!
<laughs> Cześć się, jest!
Jest, to właśnie dlatego nagraliśmy ten dzisiejszy materiał, moi drodzy, dziękuję wam bardzo. Mecz chyba oddał.
No oddał, nie, było.
Mecz chyba oddał i przynajmniej dużo się działo, szkoda, że porażka na koniec.
Najbardziej oddał Bednarek na bramce, nie?
Ale Bednarek na bramce to jest, moi drodzy, nowe odkrycie, nowy talent na tej pozycji i mam nadzieję, że tak też go postrzegacie. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia kolejnym razem. Oczywiście zapraszam do Kamyka i trzymajcie się.
Yo!
Cześć!